Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu Kuriera Żorskiego w poniedziałek dwudziestego ósmego marca. W marcu w Bibliotece Centralnej odbywała się piąta edycja wiosennych spotkań literackich. Zajęcia przeznaczone były dla uczniów od klasy czwartej do klasy szóstej szkoły podstawowej, a opatrzone były hasłem Filozoficzna wiosna w bibliotece. Uczestnicy poznawali między innymi bajki filozoficzne Michaela Picamella. Na uczestników czekały takie propozycje jak Czytam, więc jestem, Filozoficzny ubaw, Kolorowy zawrót głowy, Piórem czy pędzlem oto jest pytanie, czy z Platonem na ty i wiele innych atrakcji.
W dniach od siódmego do dwudziestego ósmego marca bieżącego roku w oddziale dla dzieci Miejskiej Biblioteki Publicznej w Żorach odbywała, odbywała się piąta edycja wiosennych spotkań literackich. W tym roku hasłem spotkań z literaturą było Czytam, więc jestem, czyli w krainie bajek filozoficznych Michaela Picamella. Podczas wiosennych spotkań z literaturą w oddziale dla dzieci naszej biblioteki dzieci poznają filozofów, dowiadują się, co to jest bajka, co to jest filozofia, bawią się w zabawę integracyjną pod hasłem Z Platonem na ty, układają historię na temat danego filozofa w oparciu o obrazki, które mają wcześniej przygotowane, a także wykonują oczywiście pracę plastyczną, piękne i nietuzinkowe prace plastyczne, które powstają w oparciu o myśli znanych filozofów. A na rozgrzewkę jest zabawa ruchowa w formie tańca.
Wiosna na dobre zadomowiła się w kalendarzu. Z pogodą jest nieco gorzej, ale mieszkańcy naszego miasta wszystkimi siłami starają się wiosnę do siebie przywołać. Koło emerytów i rencistów z Roju zorganizowało spotkanie pod hasłem Przywitanie wiosny i Dzień Kobiet. W ten sposób połączono dwie wspaniałe okazje. Uczestnicy przywitali wiosnę, słuchając występów artystycznych rojanek.
Jest święto powitania wiosny w naszym kole numer cztery emerytów Roju i Dzień Kobiet. Bo robimy to tak trochę później na Dzień Wiosny, bo w Roju są, jest, działa jeszcze koło gospodyń. A one zrobili Dzień Kobiet wcześniej, to my zrobimy później, bo dużo pań jest i w kole, w y, kołach gospodyń i w emerytach. Żeby to się tak nie zazębiało, więc my zawsze mamy ustalone, że robimy dwa tygodnie później, za nimi. No i tak było dzisiaj zorganizowane przy święcie i zaprosiliśmy rojanki, co występują w roju, nasze panie z naszego tu ukochanego roju i małe rojanki, które W sumie zespół ma prawie półtora roku. Założyła ten zespół pani Jadwiga Kępny. Też został dzisiaj zaproszony. Daliśmy tym młodym dzieciom, tym naszym rojaneczkom i obiad, i kawę, i ciastka. Dziękujemy pani Jadzi za sponsoring, bo żona moja, Jadwiga, nasza y, wiceprzewodnicząca Rady Miasta, zasponsorowała nam to. Za to serdecznie dziękujemy. Koło w Roju już istnieje no czterdzieści ponad lat. Istnieje.
czterdzieści lat. A ile członków liczy?
A, a w tej chwili członków jest sto czterdzieści członków. Ja jestem przewodniczący od siedmiu lat tego koła. Teraz w tym roku będzie osiem, no i następne będą wybory, zobaczymy jak jeszcze będzie. Staramy się, robimy w roku, robimy gdzieś siedem osiem imprez robimy dla naszych członków tego koła. Wycieczki jednodniowe, Dzień Kobiet, Wigilia, na ośrodku na Mosirze w Roju, na basenie taki piknik jesienny na sto dwadzieścia osób. No i jeszcze Dzień Seniora też robimy zabawą. W tym roku, w ubiegłym roku w listopadzie była, był zrobiony Dzień Seniora, mieliśmy na Zazie, na tym nowym ośrodku na Bażanciarni. Tam myśmy zrobili, żeby nasze panie już nie musiały tutaj robić, przygotowywać, tylko myśmy ich zaprosili, zapłaciliśmy ze składek i tam ci, na, co tam pracują na tym ośrodku na Zazie, nam przy, przygotowali piękny na Dzień Seniora. Były, był pan jeden, był też Grajek, był, co nam jedno dogrywał do tańca. Pobawiliśmy do godziny dwudziestej trzeciej. I robimy tak tę imprezę, żeby coś tych naszych starszych seniorów zabawić, pozwiedzać gdzieś jedziemy na wycieczki, żeby tak to było wszystko się działo.
Dzisiaj zabawa klawa się gotuje i wszystkich gości dzisiaj do śmiechu angażuje. Dzisiaj muzyczka wali na całego, jak chce się pośmiać, słuchaj, czy nie jest tak? Skupcie się ludzie wokół nas, zespół Rojanek zaprasza was. Uśmiech i radość panuje tam, gdzie nasza para Rojanek.
Zespół Szkół numer osiem już od dwóch dekad jest organizatorem Międzynarodowego Festiwalu Piosenki. Zbliża się właśnie dwudziesta edycja tego wokalnego konkursu. Z naszą kamerą odwiedziliśmy uczniów, którzy w murach szkoły szlifują swoje utwory. Aleksandra Grygierzec od lat jest głównym koordynatorem imprezy. Jak zdradza, w tym roku jubileuszowa edycja festiwalu będzie wyglądała inaczej niż dotychczasowe.
Tak, zdecydowanie już właściwie jest końcówka przygotowań, bo to za prawie że za dwa tygodnie, dwa i pół tygodnia będzie już finał wielkiego naszego konkursu. W tej chwili jesteśmy właśnie w trakcie prób, na razie na klawiszach, ale już od przyszłego tygodnia rozpoczniemy próby z zespołem Karantuchile, które będą w tym roku właśnie przykrywać, wprawdzie nie w całości, ale częściowo, ale zdecydowanie się wszyscy uczestnicy z tego bardzo cieszą, że będą mogli z takim profesjonalnym zespołem, że tak powiem, zaśpiewać. Natomiast w tym roku o tyle jest nam trudniej, że mamy dwie piosenki finałowe. W pierwszy dzień będzie jedna finałowa piosenka, a w drugim dniu będzie druga, ale to będzie piosenka taka szczególna, ponieważ po pierwsze została napisana przez naszą nauczycielkę słowa, przez panią Anetę Antosiak, a muzykę napisała Joanna Szymala, też uczestniczka naszego festiwalu. A więc jest to wyjątkowa pieśń, którą zresztą chcemy, żeby wykonali nie tylko uczestnicy obecnej edycji, ale również i poprzednich. A więc no, mamy nadzieję, że muzyka scali nas wszystkich razem wspólnie i że będzie to coś wyjątkowego. Sam festiwal będzie trwał właściwie dwa dni. Pierwszy dzień to tak jak zawsze konkursowy, a drugi to dzień, w którym właśnie będziemy wspominać, troszkę pewnie myślę, że uda nam się rozśmieszyć widzów różnymi śmiesznymi wspomnieniami, no i wzruszyć na pewno też, bo niektórzy będą mogli pooglądać się, jak byli zupełnie mali i prawda, jakieś wykonania piosenek, kiedy to takie małe berbecie śpiewały, to będzie na pewno miłe i wzruszające, to choćby dla przykład dla dzieci, które już będą to mogły obejrzeć, jak mama czy tata kiedyś śpiewali. No i tak jak powiedziałam, będzie, tak jak pani tu zapytała, będzie taki zwany konkurs ciastowy, który, który to tak brzmi może no, dziwnie, że ciasta, ale będzie właśnie dzięki temu konkursowi zrobione takie, poświęcone właśnie dla festiwalowi taki, taki właściwie no, internetowy zebranie wspomnień po prostu, coś takiego, że każdy będzie mógł do tego zajrzeć, pooglądać, popatrzeć. Wprawdzie przy okazji ciast, że tak powiem, ale jednak będą to e, wspomnienia i tam będzie troszeczkę historii z naszego festiwalu, e, zdjęć, e, troszkę piosenek, także myślę, że będzie to też coś fajnego i nowego. Wszystkich Państwa bardzo serdecznie zapraszamy piętnastego kwietnia e, o godzinie szesnastej trzydzieści do kina na, Scena na, na Starówce oraz szesnastego kwietnia, e, to jest dzień wspomnieniowy, e, na godzinę siedemnastą, również Scena na Starówce, e, wstęp wolny. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszamy.
Wśród gości festiwalu znaleźli się także byli uczestnicy, dla których konkurs był jednym z pierwszych kroków w przygodzie z muzyką. Karolina Widenka śpiewa także w dorosłym życiu, a w tym roku będzie wykonywać utwór sprzed lat razem z młodszą koleżanką.
To są bardzo ważne wspomnienia. Cudowne pierwsze doświadczenia solowego śpiewu u pani Grygierzec. Pierwsze podsta- podstawy techniki, które u niej zdobyłam, owocowały przez całe moje życie, a ten festiwal dał mi, dał mi wiarę, dał mi skrzydła i pozwolił kontynuować naukę właśnie wokalu. Także jest naprawdę bardzo, bardzo ważny w moim życiu. Zostałam zaproszona, żeby zaśpiewać, właściwie towarzyszyć młodej wokalistce w utworze, który kiedyś śpiewałam, którym kiedyś wygrałam. Jest to bardzo fajny pomysł. Myślę, że wszyscy, którzy są w stanie przyjechać z tych dawnych zwycięzców i osób, które uczestniczyły w tym festiwalu, znajdzie naprawdę ogromną radość w tym uczestnictwie z powrotem. Także tak to wygląda. Ja właściwie głównie śpiewam z, z tą młodszą uczestniczką, ale tak, no, towarzyszę, oglądam, obserwuję, udzielam czasem uwag. Natomiast to jest głównie jednak działka pani Grygierzec, jej zostawiamy tutaj całą organizację i robi to cudownie od dwudziestu już lat. No, przede wszystkim my zaczynaliśmy jeszcze jako festiwal szkolny. Teraz to już jest festiwal o randze międzynarodowej, także no, mamy wokalistów nie tylko z Polski i, i tu jest ogromny przegląd talentów, ale ja zawsze uważałam i, i tym się szczycę, że pochodzę i uczyłam się w tej szkole. Naprawdę stąd jest też Iwona Węgrowska i wiele fajnych osób, które naprawdę dzięki, myślę, pani Grygierzec odkryły swoje talenta. Także ogólnie ta szkoła muzyką <laughs> stoi i myślę, że, że nasi uczestnicy właśnie z, z żorskich szkół, także tutaj z naszej, naprawdę prezentują ogromnie wysoki poziom. Ja jestem bardzo zadowolona, że, że ciągle są ci młodzi, którzy chcą śpiewać i naprawdę robią to bardzo dobrze.
Właśnie pani Grygierzec mnie też poprosiła z jednej strony, a z drugiej strony chodzi o to, że to jest mój pierwszy raz, jak występuję na takiej wielkiej scenie i <laughs> przyznam, bardzo się boję, <laughs> jak to będzie. No i nie wiem, co jeszcze powiedzieć, że to jest bardzo dużo pracy, ile każdy wkłada w to śpiewanie i myślę, że fajnie to wyjdzie. Znaczy ja zaczęłam śpiewać w trzeciej klasie podstawówki, teraz jestem w szóstej klasie, no i dalej się rozwijam, tak można powiedzieć, <laughs> z panią Olą Grygierzec.
Przygotowania idą pełną parą. W szkolnych murach wykonawcy ćwiczą także finałowy utwór. Można go będzie usłyszeć tak jak i solowe występy za ponad dwa tygodnie.
Zmieni, niech serce nasze w nich tkwi. Niech kilka nut świat zmieni i lepsze staną się dni.
Dwa, trzy, cztery.
Tych kilka nut świat zmieni, niech serce nasze w nich tkwi.
Zespół Szkół numer sześć imienia Polskich Olimpijczyków zasługuje na olimpijskie warunki do uprawiania sportu. Szkoła przez długi czas czekała na rozpoczęcie budowy pełnowymiarowego boiska i nareszcie budowa trwa. Obszar wokół szkoły podstawowej i gimnazjum jest duży, a to ogromne pole do popisu. Szkoła, w przeciwieństwie do placówek, które wcześniej otrzymały orliki, długo czekała u siebie na poprawę warunków do uprawiania sportu. Wiadomo było, że nie będzie to orlik, ale pełnowymiarowe boisko. Uczniowie i nauczyciele już zacierają ręce, bo dzięki tej inwestycji miłośnicy aktywności fizycznej będą mogli osiągać prawdziwie olimpijską formę. Podróżujący Wiślanką mogą już zauważać pierwsze widoczne efekty postępu prac przy budowie miasteczka westernowego. Umowę na budowę miasteczka podpisano z początkiem listopada ubiegłego roku. Minęło zatem niespełna pięć miesięcy od tej daty. Odkąd ustąpił śnieg, prace ruszyły z większą mocą i miasteczko już wyrasta nad ziemię. Zakłada się, że budowa potrwa rok, ale ile czasu upłynie od zakończenia budowy do zagospodarowania wynajętych obiektów przez prywatnych użytkowników i rzeczywistego otwarcia, tego na razie nie wiadomo. Trwa jednak oprócz budowy także kampania promująca miasteczko Twin Peaks. Na billboardach można podziwiać kreskę znanego rysownika, a hasła zachęcają do inwestowania w miasteczko. dwudziestego siódmego marca scena na Starówce w Żorach zamieniła się w ulicę Główną w Osinach, a to za sprawą pewnego tajemniczego listu. A wszystko za sprawą grupy teatralnej Skene z Miejskiego Ośrodka Kultury, która przygotowała kolejny spektakl muzyczny, tym razem pod tytułem Niebo z moich stron, czyli pewne dwa słoneczne dni w Osinach, opartym na piosenkach skomponowanych przez Seweryna Krajewskiego.
Wśród ptasich stad, w zawiłym horoskopie na tysiąc lat, w otwartym nagle oknie, w cieniu za firanką, wśród ludzi na przystanku, w słońcu i we mgle. Szukaj mnie cierpliwie dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem.
Sprawca fałszywego alarmu bombowego w naszym mieście został ujęty. Jak się okazało, jest nim dwudziestodziewięcioletni żorzanin. Oprócz postawienia przed sądem, żartowniś prawdopodobnie pokryje także koszty akcji ratowniczej. Przypomnijmy, że dowcipniś poinformował policję, że bomba znajduje się w jednej z agencji P K O B P. Po ujęciu sprawca okazał skruchę i chce dobrowolnie poddać się karze. Chyba szybko zrozumiał, że jego poczucie humoru poniosło sromotną klęskę. To już wszystko w tym wydaniu Kuriera Żorskiego. Na kolejny program zapraszamy w najbliższy czwartek, trzydziestego pierwszego marca, a będzie on poświęcony relacji z pierwszego Europejskiego Dnia Kobiet w naszym mieście. Do zobaczenia.